Witam w imieniu naszej czwórki pana premiera Gawkowskiego. Wszyscy państwo znacie. A o dwóch osobach, które stoją razem z nami, kilka słów za chwilę powiemy. Proszę państwa, kwestia obsadzania resortu nauki. Chciałem poinformować, że w związku z umową koalicyjną i naszymi ustaleniami z panem premierem Donaldem Tuskiem chciałem przekazać następujące informacje. Rekomendujemy i jest na to zgoda informacji, którą reprezentujemy razem z panem premierem Gawkowskim i ustalenia koalicyjne w tej sprawie się wczoraj ostatecznie zamknęły. Rekomendujemy na funkcję ministra do spraw nauki pana doktora Marcina Kulaska. Pan doktor Marcin Kulasek w tej chwili jest sekretarzem stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Jest absolwentem Instytutu Warmińsko-Mazurskiego, gdzie zrobił doktorat i prowadził przez pewien czas dydaktykę. To, co najważniejsze, jest również szefem, przez 4 lata był szefem Podkomisji Nauki i Szkolnictwa Wyższego pod poprzedniej kadencji polskiego Sejmu. Na osobę, która będzie jego zastępcą, rekomendujemy panią doktor Karolinę Zioło-Pużuk. Pani doktor Karolina Zioło-Pużuk w tej chwili jest wiceszefem Kancelarii Senatu. To, co ważne, związana ze środowiskiem naukowym 20 lat. Robiła doktorat w Anglii przez 5 lat, wykładając tam również. W tej chwili jest prodziekanem na Uniwersytecie imienia Stefana Wyszyńskiego na Wydziale Nauk Humanistycznych i ta para jest rekomendowana jako nowe kierownictwo i dołącza do tego kierownictwa, które w tym resorcie w tej chwili z innych partnerów naszej koalicji jest złożone. Jednocześnie zawnioskowałem dzisiaj odwołanie pana Gduli ze stanowiska podsekretarza stanu. W związku z tym pan Gdula zostanie z tego stanowiska odwołany, a te dwie osoby zostaną w najbliższym czasie powołane. Czekamy w tej sprawie oczywiście na pana prezydenta. Dwa zdania komentarza.
Jesteśmy przekonani, że te dwie osoby gwarantują dwie bardzo ważne sprawy. Jedna to jest kwestia silnej pozycji politycznej szefa tego resortu. Pan doktor Kulasek jest również sekretarzem Nowej Lewicy, ma bardzo silną pozycję polityczną. Nie muszę mówić, co to znaczy silna polityczna pozycja w rządzie, również dla środowiska, którym będzie kierował pan Marcin Kulasek. To znaczy silny głos w sprawie budżetu, to znaczy silny głos w sprawie zabezpieczenia finansowego interesów tego środowiska, interesów środowiska akademickiego, bo polityka to również, a w dużej mierze pozycja polityczna poszczególnych członków rządu. Zależy nam bardzo na tym środowisku. Zależy nam bardzo na dialogu ze środowiskiem akademickim. Zależy nam bardzo, aby środowisko akademickie decydowało o swojej przyszłości. Zależy nam bardzo na tym, żeby się wsłuchiwać we wszystkie postulaty tego środowiska akademickiego, we wszystkie postulaty Polskiej Akademii Nauk, żeby prowadzić dialog z tym środowiskiem, żeby ten dialog był jak najbardziej otwarty i żeby w wyniku tego dialogu były podejmowane decyzje, a nie żeby te decyzje w jakikolwiek sposób to środowisko, zdania tego środowiska nie uwzględniały. Z mojej strony tyle. Bardzo proszę pana premiera Gawkowskiego.
Szanowni Państwo, jest czas podsumowań, przychodzi czas zmian i nadchodzi czas pracy. Za nami kilka tygodni, w których mówiliśmy dużo o nauce, wskazując przede wszystkim, że to jeden z priorytetów budowania odpowiedzialnego państwa. Nauka jest blisko obywatela, bo nie tylko studenci, ale przede wszystkim innowatorzy korzystają z tego, że uczelnie w Polsce cały czas się rozwijają. Dla mnie nominacje dla pana ministra Kulaska i dla pani ministry Zioło-Pużuk to wyraz odpowiedzialności za team, bo Lewica tworzy dobry team w rządzie i chce, żeby stworzony został bardzo dobry team w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Team, który ma proste zadanie: zbudować dobrą i mocną więź ze środowiskiem akademickim, doprowadzić do sytuacji, w której na naukę będzie więcej środków finansowych, w którym innowatorzy, profesorowie będą Traktowali w taki sposób, że będą wierzyli i wiedzieli, że rząd się nimi opiekuje, a przede wszystkim, że wszyscy razem będziemy opiekowali się studentami, którzy są dla nas, dla środowiska lewicy wyjątkowo ważni. Chcemy budować odpowiedzialny rząd, dlatego kierujemy do tego rządu ludzi, którzy mają i kompetencje, i doświadczenie. Są związani z uczelniami, wiedzą doskonale, jak wygląda ciężka praca na uczelniach i mają świadomość, co znaczy dydaktyka, taka codzienna, kiedy pracujesz z studentem od rana do wieczora, kiedy odpowiadasz za proces dyplomowania, kiedy w końcu wiesz, ile pracy trzeba włożyć, żeby nauka, również ta związana z projektami, z wykorzystywaniem środków, innowacyjnością, później była dobrze komercjalizowana i wpisywała się w to, jak wygląda polskie PKB. Bo wszystkim nam chodzi o to, żeby nauka dawała poczucie kolejnego skoku technologicznego, życiowego, a przede wszystkim rozwojowego. Więc trzymając kciuki za pana Marcina Kulaska, za panią Karolinę Zioło-Pużuk, jestem przekonany, że w Ministerstwie Nauki pojawia się dobry team, który będzie korzystał z tego wszystkiego, co już zostało wylane jako pewien fundament pracy w ministerstwie przez pana ministra Wieczorka i będzie również w bliskim sojuszu ze wszystkimi interesariuszami, którzy chcą się spotykać w ministerstwie, chcą, żeby to ministerstwo było otwarte do ludzi i z takim dobrym nastrojem te nominacje, które przedstawił pan marszałek Czarzasty, przyjmuję.
Chciałem jeszcze jedno zdanie powiedzieć, zanim poproszę o dwa zdania pana ministra Kulaska. Proszę państwa, kończy się pewien etap, jeżeli chodzi o sprawę związaną z resortem nauki. I myślę, że odpowiedzialni politycy powinni powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli cokolwiek było złego w tej polityce w stosunku do wprowadzone w tym Ministerstwie Nauki do tej pory, to chcę powiedzieć słowo przepraszam w stronę tych ludzi i tych środowisk, które mogły się w jakikolwiek sposób poczuć urażone. Panie ministrze, bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję przede wszystkim panu premierowi za zaufanie i możliwość pracy w jego rządzie w tak ważnym resorcie. To ogromna, ogromna, zaszczytna funkcja i dziękuję za to zaufanie. Dziękuję również Nowej Lewicy za zaufanie. Wchodzimy nową ekipą z panią ministrą Karoliną, doktor Karoliną Zioło-Pużuk. Mamy do siebie pełne zaufanie i będziemy mocno współpracować. Szanowni Państwo, chciałbym poinformować, że Lewica bierze pełną odpowiedzialność za naukę polską.
To, co było dobre, będzie przez ten rok, będzie dalej kontynuowane. To, co było złe, będzie poprawiane. Szanowni Państwo, stawiamy przede wszystkim na dialog i konsultacje. Konsultacje i dialog. Tego uważamy, że może trochę zabrakło w poprzednim roku i to będzie poprawiane. Po nominacji przez pana prezydenta zorganizujemy w resorcie spotkanie z państwem i szerzej powiemy wówczas o kierunkach. Naukowcy potrzebują pieniędzy na badania, studenci potrzebują akademików, a my wszyscy potrzebujemy dialog w nauce polskiej, potrzebujemy właśnie dialogu i konsultacji. Dziękuję bardzo. Panie ministro.
Tak jak powiedział pan minister Kulasek, będziemy mogli Państwa zaprosić, mam nadzieję, że już niedługo, bo wyzwań, które stoją przed polską nauką, jest naprawdę bardzo wiele i serdecznie dziękuję Państwu za pisanie o tych wyzwaniach, za wskazywanie tych dróg, ale także za to, że byliście głosem dla środowiska i miejscem, w którym środowisko mogło wyrażać swoje opinie i wszystkie te opinie na pewno już do nas trafiły i poświęcimy im jeszcze więcej uwagi i przedstawimy.